Cześć, nazywam się Sylwia Chutnik, jestem pisarką i działaczką społeczną. E, opowiem Wam dzisiaj o filmie, który obejrzałam w dzieciństwie i który wywarł, a właściwie wywiera do tej pory na mnie ogromne wrażenie. Jest to film Akademia Pana Kleksa w reżyserii Krzysztofa Gradowskiego. E, doskonale pamiętam dzień, w którym zobaczyłam ten film. E, to było kino dziecięce mieszczące się w warszawskim Pałacu Kultury i Młodzieży. Pamiętam, że jadłam sezamki i że nie mogłam spać w nocy, ponieważ film ten zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jakiego rodzaju to było wrażenie? Przede wszystkim pamiętam doskonale klimat, grozę, szczególnie marsz wilkołaków z demoniczną muzyką T S A. Idziemy razem, nas nie pokona nikt. Pamiętam niebywałe kolory i a samą Akademię Pana Kleksa. Film był kręcony w Pałacu w Nieborowie, wymalowany na jakieś tęczowe barwy. Pan Kleks, który jadł piegi i w ten sposób się odżywiał. Adaś Niezgódka, który nagle właściwie ze swojego podwórka trafił do tej niebywałej akademii. Potworny golarz Filip, który, który podrzucił swojego sztucznego syna, aby zgładzić akademię. Wszystko to sprawiło, że mogę śmiało powiedzieć, że moja wyobraźnia była właśnie zbudowana na takich obrazach. Zakochałam się również w muzyce. Do tej pory bardzo często słucham płyty na winylu z, ze ścieżki dźwiękowej. Krzysztof Gradowski nie tylko reżyserował Akademię, ale jest odpowiedzialny również za część tekstów, oczywiście oprócz Jana Brzechwy. Ale niebywała jest też muzyka, którą doceniam po latach, głównie w Andrzej Korzyński, który ją skomponował. Taki klimat, taka gitara basowa, to jest coś fantastycznego. I oczywiście potem oglądałam również i Podróże Pana Kleksa, i inne, i Pan Kleks w kosmosie, inne części, no ale to właśnie Akademia otworzyła przede mną świat wyobraźni, a po latach zaczęłam również analizować ten film i samą książkę Jana Brzechwy pod kątem przede wszystkim historii zagłady, ale też dzieciństwa i tego, co dorośli robią dzieciom. Zachęcam Was zatem, żeby wspólnie właśnie z dziećmi oglądać filmy, które teoretycznie są dla nich, ale w praktyce my jako dorośli również coś dla siebie znajdziemy. Wspieram kino dzieci, wspieram ich platformę, bo wierzę, że ten wybór, którego dokonują, jest dobry i dla nas, i dla naszych dzieciaków. Dbajmy o to, aby najmłodsze osoby w naszym społeczeństwie mogły też wspaniale rozwijać swoją wyobraźnię. Pozdrawiam serdecznie.